Oh yeah! Gram i gadam, witam was bardzo serdecznie, ludziska, z tej strony Solak, witam w kolejnym, bo już trzecim poradniku raczej Call of Duty Black Ops 3 Zombie na mapie The Giant. Tak jest. Dzisiaj ze mną gościnnie RPG po raz pierwszy będzie mi pomagał. No właśnie. Po raz pierwszy w poradniku, to jeszcze chciałem zaznaczyć. I zrobimy w tym poradniku dzisiaj... Gram, ale nie gadam. <laughs> I zrobimy w tym poradniku Annihilator, czyli ostatnia w zasadzie rzecz, która mi przychodzi do głowy. Myślałem, że jeszcze coś może zrobimy, ale tutaj RPG mi podpowiada, że chyba nie będzie już więcej co do roboty. Także Annihilator to jest ostatnia rzecz, którą musimy zrobić z poradników na Giancie. Pierwsza rzecz, oczywiście musimy odpalić wszystkie teleporty po to, żeby tutaj te wrota się otwarły i Pack-a-Punch. No i co? I ulepszamy broń. Musimy ulepszyć broń, bo tylko z ulepszonej broni możemy to zrobić. Wszystko mi się już przypomina, szkoda, że tak rzadko gram. Dobra. No, tutaj mi przeszkadzał tylko Richtofen. I okej, druga, trzecia rzecz właściwie, jak już ulepszymy sobie tą broń, musimy podejść do tego okna, ale tutaj tak troszeczkę bardziej na lewo. I tu jest taki... Tylko gdzie... O, czekajcie. Bo tego tu nie widzę. O, jest. Jest tutaj taki wskaźnik i musimy w niego strzelić właśnie z ulepszonej broni. Strzelamy. O, i pokazuje się coś takiego.
I want to play a game. Let's play hide and seek. Those were her exact words.
Dzieje się magia. <laughs> Dobra, i to sobie tam leci. O, tam daleko w pizdu poleciało. Dobra, i teraz kolejna rzecz, którą musimy zrobić, to teraz rozwalić takie, zestrzelić przedmioty. Pierwszy przedmiot to będzie tutaj w tym piecu taka małpa. O, ja tu troszeczkę tak oświetlę. O, widzicie? No, jest ta małpa i musimy ją rozwalić po prostu. Okej, jest pierwszy przedmiot.
Hey, you found one. I can hear her. Even now.
Tak, głos nam mówi, że znaleźliśmy ten przedmiot. Teraz kolejna, za mostem w prawo, ale zresztą tak jak idziemy, nie będę tłumaczył. Jest tutaj taki misio. Patrzymy na pierwsze, drugie, trzecie piętro. Tu jest taki misio na balkonie. Też musimy go zestrzelić. Jest.
Wow, you found another one.
There must be a purpose to this.
Tak, dokładnie. I trzeci, ostatni misio. Znaczy drugi misio, trzeci, ostatni przedmiot jest tutaj w tym kotle. O, jak widzicie, jak podskakujemy, to jest tutaj misio. I musimy go też zestrzelić.
See it? The beacon is lit. I know where and when you are.
Tak jest. No i to by było...
Sooner or later, I will find you. Together, we will ensure a better future for the children.
No i to by było na tyle. No szkoda, że nie pokazałem też wcześniej, że tego nie ma tutaj. No ale nie, nie było. Nie było. No to właściwie to tyle. Bierzemy anihilatorka. Q, broń specjalna. I co? Może RPG coś chcesz dodać? Czy nie? <laughs> Dobra, wszystko sprawnie zrobiliśmy. Także tak robimy anihilatora. Teraz będziemy się skupiać tylko na Eisendrache. Zabijamy. Jeszcze mi podpowiedz tylko, RPG, do której z anihilatora. Bo graliśmy do 25 rundy, dalej już go nie sprawdzałem. <laughs> No, do 25 właśnie rundy tak graliśmy i no, i daje radę, no właśnie, ale dalej co tam, jak sobie radzi, no to nie sprawdzaliśmy. Znowu mamy pingi, dzięki. <laughs> Ale dobra. Mam nadzieję, że... O kurde. Dobra, to kończymy, bo tutaj pingi i nie daje rady zabijać. Także dzięki wielkie za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się spodobał poradnik. Dajcie lajka w górę, jeśli tak. Subskrypcja, żeby jeszcze być na bieżąco. I cóż, i zapraszamy do kolejnych poradników. Do zobaczenia w następnym wideo. Na razie.
Unicorn Zombie Apocalypse.